Cześć, witam Was w kolejnym przeglądzie świątecznym. Na pierwszy rzut leci Auchan i tutaj przywitał mnie grający, śpiewający dziadek do orzechów. A następnie, jak widzicie, bardzo dużo bombek, jakieś zestawy złote, czerwone, fajnie też takie ręcznie robione ozdoby. Tutaj też mamy fajnie kolorystycznie oddzielone każde stanowisko, na przykład teraz czerwone, później będą, nie wiem, niebieskie, jakieś takie chłodniejsze odcienie, coś podobnego jak w Home and You. O, tutaj na przykład te złote bombki, które ja mam z Sinsay, możecie kupić na sztuki. Bardzo dużo jest zestawów, tutaj na przykład takie fajne ciasteczkowe ludki. I znów szopki. Powiem Wam, że spoko ceny jak w Action, więc chyba się opłaca. Dużo też jest takich maskotek, jak zresztą widzicie, i to też jest posegregowane. Tutaj na przykład są czerwone, za chwilę będzie w jakimś takim odcieniu bardziej niebieskim, brązowym. O, jak widzicie tutaj właśnie kolejna gama kolorystyczna. Te zamszowe figurki dostaniecie za 15 zł w Dealzie, co zresztą później w drugiej części filmu będzie pokazane. Tutaj bardzo fajne bombki w środku z konfetti. Mega mi się to podobało. No u nas nie pasuje na naszą choinkę, ale podoba mi się. Jak widzicie, ogólnie jest bardzo dużo bombek na sztuki. Wydaje mi się, że jest to fajne rozwiązanie.
Tutaj na przykład coś takiego jak kula dyskotekowa, bardzo ciekawie to wygląda. Jest też dużo wstążek, papierów do pakowania, jakieś takie różne elementy do DIY, co zaraz zobaczycie też. A te bombki dostaniecie zarówno w zestawie, jak i na sztuki. Tutaj też gwiazdy na choinkę. I bardzo dużo różnych kosmetycznych zestawów, fajnie zapakowanych, więc są to moim zdaniem idealne pomysły na prezent. Tutaj możecie na przykład kupić na takiej słomianej tacy i później obdarowywana osoba sobie to wykorzysta, na przykład, nie wiem, wanna albo imitacja szpilki, więc czemu by nie? Są wieńce czyste, które możemy sami ozdobić, ale również takie gotowe już z różnymi dodatkami. Różnego rodzaju gałązki, srebrne, złote, czerwone, zielone, co zresztą widzicie, naprawdę chyba w każdym kolorze tutaj były dostępne. Jakby ktoś też szukał przebrania Mikołaja, to tutaj znajdzie. O, tutaj jak widzicie są te dodatki DIY.
A tutaj jakieś takie dekoracje typu latarenki, świeczniki, figurki typu na przykład Mikołaje. Mamy również domek, chyba w każdym sklepie jakiś był. O, tutaj nawet dla odmiany niebieski. Teraz lecimy do Dealza. Kiedy ja tam byłam, to chyba jeszcze nie wszystkie dodatki były wyciągnięte. No ale co nieco tutaj jest jakieś świeczniki, latarenki. O, tutaj na przykład świeczka w kształcie choinki. Ja to bym ją wzięła bardziej dla ozdoby, bo ładna jest. Są też woski. Ciekawa jestem, jak one się rozprzestrzeniają, więc jeżeli mieliście, to dajcie znać. No i tutaj też jakieś kubeczki, gotowe takie zestawy już na przykład na prezent i talerzyk w kształcie choinki.
I tutaj właśnie te zamszowe figurki. One są za 15 zł. Dużo pudełek do pakowania, jakieś wstążki, papier. Tutaj też taka ścianka dla zwierząt z jakimiś dodatkami. Teraz jeszcze Biedronka. Nie ma tego bardzo dużo. Tutaj widzę, że pojawiła się edycja z Home and You, jakieś świeczniki, elementy na choinkę, dziadki do orzechów. Tutaj takie choineczki. Bardzo taki przyjemny, mięciutki materiał. Na takim drewnianym pniu są też zestawy bombek w różnych kolorach, srebrne, złote, mniejsze, większe. Też tutaj są takie mniejsze elementy, wstążki i krzaczki takie mini. Natomiast bardzo duży wybór jest opakowań na prezenty i papierów do pakowania. Chyba we wszystkich sklepach jest dobry asortyment, jeżeli chodzi o tę kwestię. Tutaj znów jakieś gałązki, tylko większe. Są też takie sztuczne choineczki. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać, czy się Wam podobało. Do następnego. Cześć!